Ok. Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku budowy mojego radioodbiornika z drewna i metalu. Chińskiego odbiornika. Zdecydowałem się zrobić obudowę z resztek, które mi zostały, to znaczy resztek. Sklejkę oczywiście pozyskałem, kupując ją drogą kupna sprzedaży. Część sklejki po prostu będzie, właściwie już została wycięta. A osłony głośników, jak widzicie, które są tutaj, zostały pozyskane z radyjka Eltra Hania. Eltra Hania, tak chyba się to radyjko nazywało. Znalazłem stare na śmietniku, wyrzucone, więc pozyskałem kilka części, między innymi obudowę od głośniczków. Głośniczki, które tu będą zamontowane, będą to głośniczki firmy Monacor. No i dzisiaj będziemy sobie kleić tą podstawę właśnie z tą ścianą czołową. Tu widzicie otwory już na pozostałe komponenty tego radia. Jak one będą wyglądały, to się z czasem dowiecie, jak będę to po prostu opisywał. Także jest to krótka scenka. Zaraz będziecie mieli drugie ujęcie. Ja sobie to obrócę. O, wezmę sobie rączkę. Rączkę sobie wezmę. Tak, tutaj mam tutaj drobną asystę. A proszę zobaczyć, to jest właśnie wstęp do płyty czołowej. Ona... Nie pokazywałem sposobów wiercenia, rozwiercania, no bo każdy ma jakieś kołkowniki, każdy ma jakieś otwornice, więc to jest bardzo proste do wykonania. Trzeba to wszystko sobie tylko wymierzyć i rozrysować. Robię to na moim ulubionym materiale, jakim jest sklejka, <clears throat> która jest dosyć łatwa w obróbce, ogólnie dostępna. Potem oklejona fornirem, no i tutaj będzie właśnie głośniczek, który zobaczycie, o, tutaj jest przezierny, można zobaczyć przez niego na razie można zobaczyć jak przez wylot jakiegoś zakratowanego okienka, ale to będzie głośnik. No i śruba, cała banda śrubek już powiercona wstępnie to jest ustawione, przykręcone. Dzisiaj połączę tą płytę czołową z dnem, ze spodem, no i być może ustawię głośniki, żeby były już gotowe do dalszego montażu i żebym mógł dalej montować tą obudowę. No i tyle. No i tyle w tym ujęciu. Sprawa następna, no to właśnie klejenie. Także do zobaczenia za chwilę przy klejeniu. Ok, pierwsze co zrobię, to wszystko to, co tutaj zdemontuję i dzisiaj będzie tylko klejenie płyty czołowej ze spodem. Wstępnie sobie tu wszystko to dopasowałem. Nie pokazuję wszystkiego, bo też i pewne czynności są oczywiste, więc moim zdaniem nie ma to sensu. Więc pierwsza rzecz, którą zrobię, to po prostu sobie porozkręcam całość tych elementów.
I potem zacznę powolutku przyklejać i montować. Na początek rozkręcamy. Dobrze, zanim jeszcze sobie przykleję, <clears throat> to zrobię sobie takie podwiercenia, żeby łebki śrub ładnie mi się wkomponowały w powierzchnię deski, bo potem będę to wszystko ładnie oklejał fornirem. Nie chcę, żeby to wszystko było widoczne, więc do tego celu po prostu wybiorę sobie jakieś grube wiertło i wykonam to zakrętarką. Niestety z powodu tego, że aktualnie wtedy, kiedy to robię, na zewnątrz jest potwornie zimno, bo robię to jak jest jeszcze zima, więc pewnych rzeczy nie jestem w stanie zrobić w warsztacie, bo jest po prostu potwornie zimno. Dobra, jak widzicie, sklejka jest takim materiałem, że jest on dosyć wdzięczny, ale jeżeli mamy do czynienia ze sklejką liściastą, to ona ma to do siebie, że niestety, ale bardzo łatwo jest ją uszkodzić i narobić sobie problemów. Na szczęście u mnie tego problemu nie ma, bo nie ma u mnie tego problemu, ponieważ na to wszystko przyjdzie fornir i będzie to klejone, więc to, że pojawiło mi się to, przepraszam, odkurzacz szumi, to, że pojawiły mi się tutaj jakieś odpryski czy odscalenia tych powierzchni sklejonych, tych warstw sklejki, tutaj nie bardzo to rzutuje na to, jak to będzie wyglądało. Dobra, odkurzamy. Ok, płytę czołową mam przygotowaną, wiertła sobie już odłożę, przygotuję sobie klej. Używam sobie kleju o klasie D2. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, jakie są te kleje. Wiem, że ten klej kategorii D4 to jest ten najbardziej taki odporny, poliuretanowy, który puchnie. Ja tego kleju nie używam, bo A, zjechałaś. Bo nie używam i tyle. Natomiast wiem, że są tacy, co używają. Natomiast do klejenia użyję najbardziej niezawodnego, prawda, i dostępnego powszechnie narzędzia w stolarstwie, czyli palca. Palec, jak wiadomo, jest najbardziej wdzięcznym narzędziem w pracy. Tak zostaliśmy obdarzeni, więc czemu nie skorzystać z takiego nowoczesnego narzędzia? Wiem, że zaraz się zaczną głosy, że trzeba było naciąć końcówkę, że to jest końcówka i tak dalej. Ja szczerze powiedziawszy nie chcę nacinać tych końcówek, dlatego że z reguły kończy się to potem tym, że mamy całą masę wyschniętego kleju, nie ma co z tym potem zrobić, nie ma jak potem tego zatkać i no, źle to po prostu potem wygląda. Źle się potem to... Ciężko to potem po prostu uszczelnić taką już raz otwartą butelkę czy też pojemnik z klejem. Przynajmniej w moim przypadku. No więc dobrze, wysmaruję sobie to wszystko. Jak zwykle trzeba to po prostu dobrze zwilżyć, całą tą powierzchnię klejoną trzeba zwilżyć. Całość tego właśnie klejenia oto się rozbija, żeby to rozsmarować, żeby to dobrze zwilżyć. O. Dobra, mamy wysmarowane. Niech sobie klej troszeczkę wsiąknie, a ja podję umyć palec. No dobrze, narzędzie mamy umyte. Zakręcę sobie klej. No i co? Kleimy. Kleimy, po prostu kładziemy to na macie. Kładziemy to wszystko na macie. Dopasowywujemy i składamy z powrotem. No i praktycznie klejenie mamy gotowe. Nadmiar kleju usunę po prostu ściereczką. Przypominam, że ja w moim przypadku nie muszę się przejmować tymi zadziorami, które mi tutaj powstały. One wszystkie zostaną zaszpachlowane, zostaną delikatnie usunięte, a potem w ich miejsce pojawi się fornir. Także one mi zupełnie nie przeszkadzają.